Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym wieczorze przy kominie w wieczornej godzinie i kolejnym odcinku opowiadania Marta na wakacjach. Marta spojrzała niepewnie na Mateusza, a ten uśmiechnął się, jakby chciał powiedzieć: babcia nie musi wiedzieć, że i tak zbudujemy szałas. A może babcia ma rację? Mateusz podniósł oczy do góry i powiedział: Dobra, dobra, naprawdę pójdziemy poszukać tego miejsca. Uważajcie w lesie na siebie i tylko tu w pobliżu, nie wchodźcie do lasu za mostem. Dlaczego? Tam myśliwi pułapki czasami zostawiają. Będziemy uważać na siebie, zdecydowanie powiedział Mateusz. Zobaczcie, przestało padać i nawet się trochę przejaśnia. Chodźmy już. Zakładam kalosze, kurtkę i możemy iść. Wrócicie na obiad? Tak, babciu. Szli drogą, nie omijając kałuż. Mateusz wymyślił zabawę, kto skoczy tak, żeby woda poleciała wyżej. Po kilku minutach zabawy wyglądali jak baćko, kiedy wchodził rano do pokoju Marty. Weszli do lasu, tak jak prosiła babcia, przed mostem, niedaleko domu. Ale pachnie, zachwyciła się Marta. Ja też bardzo lubię zapach lasu po deszczu. To sosny tak pachną. Mhm. O, zobacz, może tutaj. O, będziemy mieć widok na dom twojej babci. Dobry pomysł. A zobacz, a jakbyśmy poszli troszkę dalej do przodu, to moglibyśmy widzieć trochę pola i rzekę po drugiej stronie. O, jeszcze lepiej. Mateusz chciał doskoczyć do Marty, ale nastąpił na coś. Co to? W tym momencie metalowa pułapka zatrzasnęła się, a Mateusz zawył z bólu. Przestraszona Marta podbiegła i zobaczyła krew lejącą się ze stopy Mateusza. Wyciągnęła telefon i zadzwoniła do babci. Babciu, babciu, Mateusz nadepnął na pułapkę. Pomocy! Mateusz próbował oswobodzić nogę z pułapki, ale ból nasilał się i nie mógł się skupić. Zagryzł wargi. Nie chciał płakać. Wtedy Marta powiedziała: Babcia poszła po pana Tadeusza. Zaraz tu będą. No weź, przestań. Płacz, to ukoi trochę ból. Mateusz spojrzał na Martę i nagle z jego oczu polały się łzy. Wytrzymasz, nie bój się. Którą część stopy ci zatrzasnęło?
Palce. Babcia wraz z panem Tadeuszem zjawili się w okamgnieniu. Pokaż to, chłopcze, powiedział pan Tadeusz. No, nie jest źle. Masz szczęście. Noga będzie cała. Pan Tadeusz zdjął pułapkę z nogi chłopca, zatamował krew i obandażował mu ranę. Już, już lepiej. Już lepiej. Przez łzy wycedził Mateusz. Ale co tu się dzieje, Tadeuszu? Oni się posuwają za daleko. W tej części lasu miało być czysto. Co ja ci mam powiedzieć? Niczyich próśb nie słuchają. To się musi skończyć. Co to jest, żeby dzieci do lasu bezpiecznie nie mogły wejść? Przecież to się mogło skończyć tragicznie. Ależ całaś jestem w nerwach. Będziemy musieli pojechać do szpitala na szycie. Zawiozę was. Może pójdę do babci Mateusza i powiem, drżącym głosem powiedziała Marta. Naprawdę się przestraszyła. Już wiem, Martusiu. Pojedź z Mateuszem do szpitala. Pan Tadeusz się wami zaopiekuje. A ja jeszcze wykonam kilka telefonów. No tak, nie może być. Takie przygody lubisz? Zapytał Martę niesiony do samochodu przez pana Tadeusza Mateusz.